Za niecałe 3 miesiące mija rok, od kiedy Pasut odpalił swojego pierwszego streama na Kicku. A sam Pasut zapowiadał, że pokaże, jak się robi dobry content w polskim streamingu. A w tym materiale przeanalizujemy sobie, co Robert Pasut robił na swoich transmisjach. A raczej powiemy sobie o jego wszystkich odpałach, które robił podczas swoich transmisji i czemu gestykuluje tak, jakby miał wykładać fizykę kwantową, a będę opisywać ćpuna, który utrzymuje się na powierzchni tylko dzięki patologii. Zaczynamy. Dzięki za wszystkie suby, lajki, komentarze. Jak jesteś bez roboty, to możesz zostawić followa na TikToku, bo ostatnio zacząłem tam wrzucać jakieś newsy. Jak zawsze, shoutout dla wspierających, tamtych, tych i tych. No i co? Zaczynamy. Ale zanim zaczniemy wymieniać sobie, co odwalał Pasut na swoich streamach, to omówmy sobie w ogóle, jak wyglądały jego transmisje. I tutaj zwykle używam stwierdzenia w mocnym skrócie, ale nie, jego kanał opiera się tylko na paniach lekkiego obyczaju, które zamiast 100 zł to dostają trochę cukru pudru i coś o wiele bardziej cennego, czyli atencję. A pobocznym kontentem jest to, że bardzo często Pasut jest na jakichś mocniejszych substancjach, czy po kilku trunkach wyskokowych i co jakiś czas odwali bardziej kontrowersyjną akcję, dzięki czemu ludzie o nim dalej nie zapominają. Czyli po prostu jego kanał opiera się na kontrowersji, ale jakie odpały pojawiają się na jego transmisjach? Może zacznijmy czymś na spokojnie, czymś takim jak na przykład upijanie 14-latki na streamie. Albo nie, o tym zaraz powiemy. Teraz powiedzmy sobie o tym, jak pluł na inną streamerkę. Teraz szybko dopowiem, żebyście mieli tylko większy kontekst sytuacji. Streamerka Wiktoria, która siedziała wieczorem w jednym z warszawskich barów, powiedziała, że jak spotka Pasuta, to napluje mu w twarz. I potem nie uwierzycie, losowym przypadkiem się spotkali. No i jak już doszło do spotkania, to Pasut o dziwo nie chciał żadnych kontrowersji, więc ładnie uprosił, żeby odeszła. Ale Wiktoria nie chciała odejść, bo no właśnie nie wiemy.
Stoisz tutaj i z nami rozmawiasz.
Bo mam live'a. Czego ty oczekujesz, dziewczyno? Czego ty oczekujesz?
Żebyś sobie stąd poszła, bo nikt cię tutaj nie chce.
Zamknij po prostu tą swoją p***ę.
No i była tam gadka, szmatka z jakieś 15 minut, już mieli się rozchodzić i nagle jej się przypomniało, że przecież ona miała napluć na Pasuta. No i zaczyna się cyrk. Pasut chce, żeby ona na niego napluła, wtedy ona jednak nie chce, potem on nie chce, ona chce na niego napluć, ale w końcu doszło do realizacji swojego planu.
O, dobra. Plunęła na niego, plunął on też na nią.
No i tutaj trzeba przyznać, no Pasut zrobił niezłe kombo. Zauważenie ataku przeciwniczki, wydodżowanie go, złapanie i szybka kontra. No, czyli naplucie w twarz. No powiem, aż dziwne, że wpierdoli na Ginolda w oktagonie. Ale jak widać na pokazanym klipie, mamy idealny duet, który perfekcyjnie się dopełnia. Duet streamera, który zrobił wszystko dla kontrowersji i jest lekko pierdolnięty, a tutaj do kontrowersyjnej akcji dostał idealną sytuację, więc na 100% ją wykorzysta. I atencyjną streamerkę, która siedziała na streamie Pasuta przez ponad 15 minut i w końcu doszła do wniosku, że jest na tyle zła na Pasuta, że musi napluć mu w twarz. A ja moje osoba od researchu znalazła, że zwykle ta streamerka miała po 100 osób, a podczas rozmowy z Pasutem po ponad 1000. No, nie dziwię się, że przyciągała tę rozmowę o ponad 15 minut. No w każdym razie, po całym streamie, jak w większości przypadków, ludzie o tej dramie przypomną sobie dopiero z tego filmu, bo jak to internet ma do siebie, lubi bardzo szybko zapominać o jakichś dramach. Ta streamerka już nie streamuje, a ludzie totalnie zapomnieli, że Pasut coś takiego odwalił.
Ale w tamtym czasie ludzie się dość mocno podzielili. Niektórzy mówili, że dobrze zrobił, niektórzy, że źle, niektórzy mówili, że jedną i drugą stronę, ale jak coś to Maxy 9329 napisał, że Pasut to Sigma. I po tej jakże ważnej informacji możemy przejść do kolejnego odpału, czyli do picia trunków wyskokowych z wcześniej wymienioną 14-latką. Cała sprawa zaczyna się od zaproszenia na streama dwóch dziewczyn. Jednej głównej, która została zaproszona przez Pasuta, i druga, która została zaproszona przez tą koleżankę jako jej druga osoba. Na początku streama, po tym jak weszły do auta, Pasut zauważył, że ta jej koleżanka, no, wygląda dość młodo, ale powiedziała, że ma 18 lat, więc Pasut uznał, że spoko. Przecież jakaś młoda dziewczyna by go nie okłamała. Prawda? Do tego, jak mógł to zapobiec, jeszcze wrócimy. Weszli do baru, przechylili co nieco, czyli jak zawsze, i nawet te dwie koleżanki w którymś momencie zaczęły się całować, po tym jak Pasut je do tego namawiał. Ale Pasut był zadowolony, bo miał content, nikt nie miał problemu, no i było super. Ale tutaj przychodzi rycerz na białym koniu, czyli widzowie Pasuta, którzy zaczęli mu wysyłać donaty, że znają tą młodszą dziewczynę, że chodzą z nią do technikum, czy nawet po prostu do klasy i że faktycznie ma 14 lat. I o ile po pierwszym donacie Pasut myślał, że go bejtują, to po kilkunastu donatach i spamie na czacie Pasut uznał, że no może faktycznie nie jest pełnoletnia. Ale zapytał się ją, czy na pewno ma 18 lat i znowu potwierdziła, że tak. I jeżeli myślicie, że Pasut ją poprosił o dowód, a zamiast dowodu dostał legitymację szkolną, no to nie, po prostu przestał jej kupować alkohol. Ale fajnie, że zrobił cokolwiek. Ale niewiele później na streamie pojawiła się policja razem z obstawą w postaci karetki i nagle skończyło się kozaczenie Pasuta.
Ale jeżeli ona nie ma 18, no to absolutnie, no to niech po prostu spada, no i tyle.
I zaczęły się przesłuchania, po których okazało się, że ta zaproszona koleżanka tak naprawdę nie zna tej młodszej, one się poznały gdzieś na dworcu i tak dalej, no waliła w k***a. A młodsza, no nie uwierzycie, okazało się, że faktycznie ma 14 lat. A Pasut zapierał się, że przecież on nic nie wiedział, bo faktycznie nic nie wiedział. A skończyło się na tym, że wyciekło tej starszej jakieś nagranie z jej byłym, a ta młodsza dała post, że ta starsza w sumie chujowo się zachowała, że się jej wypierała, mimo tego, że znają się od dawna. A Pasut, no nie ma żadnych konsekwencji, bo on przecież nie wiedział. Ale teraz nachodzi nam bardzo ważne pytanie. Czemu po prostu nie sprawdził jej dowodu? Bo to przecież tylko w jego interesie jest to, żeby sprawdzał, kogo zaprasza na swoje streamy, z kim pije i robi content. A sprawdzenie dowodu jest najprostszym sposobem na sprawdzenie wieku. Ale ludzie bronili Pasuta w komentarzach, że przecież on nie ma prawa sprawdzać jej dowodu. Tylko tutaj jest bardzo łatwa odbitka. No, one nie mają obowiązku być na tym streamie. To Pasut decyduje, kogo zaprasza i nie ma obowiązku przyjmować osób na swojego streama, który nie chce mu pokazać dowodu. A samo to, że pojawiają się młodsze osoby, jest mu nawet na rękę. Bo jest afera, jest content i też jest bezpieczeństwo dla Pasuta, no bo on przecież nic nie wiedział. A gdyby tylko było, że jakaś niepełnoletnia chciała się dostać na streama, no to kogo by to kurwa obchodziło. A tak to Pasut miał dramę, którą każdy się interesował przez 3 dni i znowu dostał to, co chciał, czyli to, żeby ludzie o nim mówili. Ale za to ludzie mniej mówili o tym, jak jego koleżanka pomawiała Kasix Siremsue na swoim streamie. Bo tak, taki content do Pasuta też się pojawiał. Content, czyli Zaczepianie innych twórców, żeby oni odpowiedzieli i powiedzieli twoją ksywkę. Szybko w skrócie, kim była nasza nowa aktorka. Tym razem cała akcja nie odbywała się w barze, a w jego domu, bo właśnie tam Pasut zaprosił nową instagramerkę. Odpalił z nią streama i na tej samej transmisji, gdzie obrażała Remsułę, obrażała, bardziej pomawiała, pokazała cycę, ale to pewnie przez przypadek i totalnie nie dla atencji. No i ta nasza koleżanka zaczyna opowiadać.
Wiesz, że ja z nim mieszkałam 2 lata i tak, i ona się zaczęła z nim spotykać, jak my mieszkaliśmy razem. Chodziła z nim na randki. A ja nie miałam nie mówić ten prywatnych rzeczy tutaj.
Pierwszą reakcję nie na jej cyce, a na to, co powiedziała, dała Kasix, która tylko nam dała przedsmak informacji, jak tę dramę wypowiedział się Remsuła, czyli główny zamieszany w całą sytuację, bo podobno miał powiedzieć bardzo ważne słowa, czyli śmieszne XD. Poza tym to powiedziała, że nie będzie się wypowiadać i nie będzie likować prywaty. A, jeszcze oceniła poprzednią damę Remsuły.
Ona umie czytać?
Adamie, po takiej damie. No słuchaj, była taka piosenka kiedyś. Zamienię ciebie na lepszy model. Skojarzysz?
No i niewiele później pojawił się Remsuła, który już bardziej rozjaśnił nam całą sytuację. I powiedział, że prawda, popełnił pewien błąd w życiu i tym błędem było związanie się z tą osobą, ale to nie było tak, że Kasix podrywała Remka podczas tego, jak oni byli razem i przez to ona rozstała się z Remsułą. Tylko po prostu wtedy już nie byli razem. A to, jak to ona opisała, że wtedy mieszkali razem, Remek opisał bardziej jako, że ona była dzikim lokatorem. O dramie tym razem nie napisał WPL i Pudelek, tylko w zamian wspomniał o tym w swoim filmie Szklana. Ale tak jak zawsze, ludzie i tak o tym zapomnieli po dwóch, trzech dniach. Ale tutaj trzeba zaznaczyć, sam Pasut jako Pasut nie dołożył za wiele do kontrowersji na tym streamie, ale chciałem wam pokazać dodatkową perspektywę tego, kto pojawiał się na jego streamach. A co do jeszcze jakichś tam aferek Pasuta związanych z Twitchem, to ostatnio była sytuacja, jak przez 5 godzin starał się dostać się na galę Złotych Antosi, ale jak się okazało, że nie było go na liście, to no nie dziwne, nie udało mu się wejść. Ale w zamian za to to łapał na rozmowy streamerów i rozmawiał tam z takim na przykład Xayoo, albo zaliczył sprzeczkę, czy to bardziej zderzenie perspektyw z XXXTentacionem.
Ty o mnie takie wszystkie rzeczy mówisz.
Robert, bo się skurwi... No, stoczyłeś się.
W jaki sposób?
Po prostu, nie chcę mi się z tobą rozmawiać.
Ale chyba jesteś mi winny to, żeby wytłumaczyć mi to, skoro o mnie mówisz, a widzimy się na żywo, to mógłbyś jakby wyjaśnić mi to, patrząc mi w oczy.
Robert, nic ci nie jestem winien. Byłem osobą, którą można utożsamić z widzem z czatu. I lubiłem twój humor, osobowość, nieustępliwość.
To prawda. I co się stało?
I się skurwiłeś.
A teraz, żeby było co innego, powiemy sobie o chyba najsmutniejszej sytuacji, która się odbyła na jego streamie. Mianowicie jakieś 8 miesięcy temu, podczas wspólnego streama z dwoma koleżankami, Robercik wpada na genialny plan. Mianowicie pomyślał, że zapłodni dwie laski jednego dnia, one urodzą bliźniaki i będzie miał dwójkę tak samo wyglądających dzieci, ale z różnych matek. Pominiemy tutaj fakt, że jest to dość ciężkie do osiągnięcia, bo totalnie nie o to chodzi w tej dramie, tylko chodzi o to, że Pasut po tym, jak wpadł na ten genialny pomysł, stwierdził, że musi się podzielić o tym ze swoją mamą.
Więc bez owijania w bawełnę wziął telefon i od razu do niej zadzwonił. Ale potem jak już się dzwonili i powiedział swój super plan, jego mama, co nie dziwne, nie była zbyt zachwycona jego pomysłem. Jednak żartowała sobie jakby nigdy nic. I nawet ucięła sobie krótką pogadankę z jedną z tych dziewczyn, którą prosiła, by go ogarnęła. I że jej syn to debil jakich mało. No ogólnie cała rozmowa dawała vibe takiej luźnej mamy, z którą można sobie pogadać o wszystkim. I do tej pory powiedzmy, że wszystko szło ok, ale wszystko zaczęło się jebać, kiedy mama w śmieszkowym tonie nakrzyczała na Pasuta, kiedy on ją w końcu planuje odwiedzić, bo go od kwietnia nie widziała na oczy. Poruszyło ten temat jeszcze kilka razy, ale wtedy był to jeszcze taki śmieszkowy ton. Taki żartobliwy i widzowie, i Pasut myśleli, że to są po prostu żarty i nie brali tego na poważnie. W pewnym momencie jednak Robercik popełnił naprawdę duży błąd, sugerując, że on jest dobrym synkiem, bo wysyła jej pieniądze. Na co jego mama się odpaliła. Powiedziała, że jest chujowym synem i że ona go w ogóle nie obchodzi. Ale pomimo tego Pasut dalej starał się to przekręcić w żart, ale ewidentnie było widać po nim, że go to po prostu ruszyło. A sama atmosfera na streamie nie była już tak pozytywna. Oczywiście jak zawsze po całej akcji internet się obudził, twórcy nagrywali o tym filmy, o tym jak nisko trzeba upaść, żeby własna matka powiedziała ci takie rzeczy, ale ta afera wyjątkowo jakoś bardziej zapadła ludziom w pamięć. I to nie dlatego, że była bardziej kontrowersyjna, tylko dlatego, bo była po prostu smutna. Niezależnie od tego, jak pojebana jest postać Pasuta, to fakt tego, że jego własna matka ma o nim tak niskie mniemanie, nie tylko świetnie pokazuje, jak bardzo się zbłaźnił, ale jest po prostu smutne, bo żeby usłyszeć takie słowa od własnej matki, to trzeba się naprawdę postarać. Ale na poprawę humoru, żeby odejść trochę od tych smutnych rzeczy, powiedzmy sobie o czymś bardziej pozytywnym, na przykład o tym, jak dostał ban na Kicku na 3 dni za to, że opierdolił sobie kawałek pięty. Nie sądziłem, że takie zdanie w tym roku wypowiem. Pasut podczas jednego ze streamów na Kicku uznał, że troszkę zgłodniał i oderwał sobie kawałek pięty i ją połknął. <laughs> Kurwa. Po całości dostał ban, co było dość zaskakujące, bo w tamtym okresie było naprawdę ciężko dostać ban na Kicku, ale jak mówiłem, było to tylko na 3 dni, a Pasut wrócił z kolejnym super contentem. Ale niestety muszę trochę przedłużyć segment, żeby nie trwał 10 sekund, więc powiemy sobie tutaj, czy zjedzenie takiej pięty było zdrowe? Co ciekawe, zjedzenie takiej pięty nie ma za wiele poważnych skutków zdrowotnych, o ile nie była zanieczyszczona. No a tego nie jesteśmy pewni, czy była czysta. Ale zdecydowanie nie jest to zalecane. Przede wszystkim ze względów higienicznych i psychologicznych. Z medycznego punktu widzenia skóra składa się z keratyny i białka, czyli dla takiego freak fightera jak Pasut może być to naprawdę dobry posiłek. Ale może zawierać bakterie, więc wychodzi na zero. Dobra, dobiliśmy jakieś 30 sekund, idziemy dalej, kurwa. Ale żeby nie było, że jestem tutaj taki jednostronny. Pomimo ogromnej ilości ogromnych afer, które Pasut odwalał, była taka jedna sytuacja, która chyba najmocniej podzieliła internet. Część ludzi hejtowała Pasuta za to, co odwalił, ale tym razem jakaś część osób stawiła się za nim i mówiła, że dobrze zrobił. Ale o jakiej sytuacji mówię? Okazało się pewnego dnia na streamie w Warszawie, Że jakaś dziewczyna pojechała sobie autobusem, do którego po pewnym czasie wsiadł jakiś Ukrainiec i zaczął ją zaczepiać. Po czym, kiedy inne osoby zwróciły na to uwagę, zaczął, no, odpierać jakieś krzywe akcje. Ogólnie robić burdel, autobus musiał się zatrzymać i ludzie wyprowadzili tego Ukraińca z autobusu. I razem z nim czekali na przyjazd policji. No i wtedy stety albo niestety akurat niedaleko przejeżdżał, bo wtedy Pasut był na wózku, Pasut, który podjechał, zainteresował się całą sytuacją i uznał, że dziadek musi przeprosić tamtą dziewczynę. Gdy ten odmówił przeproszenia dziewczyny, Pasut wstał ze swojego wózka i zaczął go, no po prostu bić. Koniec końców nikomu nic się nie stało, ale cała afera, iż była na streamie, nie obeszło się małym echem. I tutaj, jak mówiłem, zdania były bardzo podzielone. Jedni mówili, że Pasut przyciągnął i takie zachowanie nie było potrzebne, a drudzy twardo stali za Pasutem, mówiąc, że Ukraińcowi się należało. Tylko tutaj pojawia nam się jedna bardzo ciekawa informacja. To, że Pasutowi za to, co odwalił, mogłyby grozić większe konsekwencje prawne niż grożą temu dziadkowi. A kto w całej sytuacji miał rację? Możecie napisać w komentarzu. Teraz przejdziemy sobie do chyba najgłośniejszej afery, jaką w ogóle miał Pasut, czyli do dziewczyny z Tajlandii. Otóż Pasut, po tym jak podbił cały polski internet, zdecydował się na wyjazd ze streamem do Tajlandii. No i z tego właśnie wyjazdu zaczął robić streamy, podczas których praktycznie codziennie odwala się coś nietypowego. Ja się nietypowego, no zaprasza jakieś laski, jest alkohol, jest impreza, więc coś się odwala. No i cała najgłośniejsza sytuacja zaczyna się tak jak zawsze. Czyli Robert zaprasza jakąś dziewczynę na swojego streama i tak jak zawsze poszli razem imprezować na miasto i pić. Nowa koleżanka wydawała się sympatyczna, ale oczywiście nie sprawiło to to, że widzowie z czatu Pasuta się z niej nie śmiali. I poza standardowymi obelgami, które na czacie u Pasuta są codziennością, to widzowie Pasuta względem tej konkretnej dziewczyny zaczęli wypisywać jedną rzecz, która akurat rozumiała. Czyli pisali, że jest ladyboyem. A do sprawdzenia, czy otóż ta koleżanka jest ladyboyem, Pasut wrócił w dalszej części wieczoru, bo po kilku godzinach rozrywki, latania po klubach i tak dalej, Pasut z koleżanką w końcu zdecydowali się, że to pora na powrót do hotelu. I tutaj zaczyna się cały cyrk. Ogólnie Tajka ewidentnie przesadziła z trunkami wyskokowymi i kiedy dotarli do hotelu, położyła się na łóżku i po prostu zasnęła. A kiedy czat Pasuta to zobaczył, to zaczęli namawiać Roberta, aby zobaczył, czy faktycznie jest ladyboyem. A Robercik, który był już po kilku procentach i tak jak mówiliśmy, jest lekko pierdolnięty, oczywiście uznał, że to super propozycja i musi to sprawdzić. I pomijając fakt, że faktycznie sprawdzi to na streamie, to jeszcze wychodząc z hotelu zabrał jej telefon, żeby nikt nie obudził jego skarba. Co łapie się po prostu pod kradzież. No i dzień później, po tym jak twitterowcy się obudzili i zaczęli z tego wrzucać szoty, to internet wybuchł. Na Roberta wylała się największa fala hejtu, jaka była od kiedy zaczął odpierdalać gówno. Sprawa była na tyle poważna, że nawet Maja Staśko o tym napisała, a Pasut pojawił się z wyjaśnieniami na streamie u Gimpera. I o ile ostatnio coraz częściej się słyszy, że jak jakiś streamer wyleci za granicę, do krajów azjatyckich i odwali tam coś mocniejszego, to zwykle jest aresztowany i ma jakieś problemy w sądzie. Ale tym razem, na szczęście Pasuta, tak nie było. I skończyło się tylko na trochę głośniejszej dramie, która nie trwała 3 dni a tydzień i chyba ostatecznym zniszczeniu swojej jakiejkolwiek renomy w internecie.
Szczególnie dokładając do tego jeszcze ostatnią akcję chyba coś sprzed 4 dni, jak Pasut podał trunek wysokoprocentowy swojemu psu i to nie było tak, jak on to opisywał, że on sobie wziął tylko liza tego alkoholu, tylko bardziej wziął mocnego łyka. A jak nawet Dios nie zareagował na taką sytuację, to nikt nie zareaguje i Pasut będzie bezkarny. Tylko no właśnie, ile jeszcze kolejnych kontrowersji Pasut będzie w stanie wyłapać, zanim dostanie permanentnego bana na Kicku? Albo inaczej, kiedy odwali coś na tyle dużego, że faktycznie będzie miał z tego jakieś konsekwencje prawne. Albo z innej strony, kiedy ludziom w końcu znudzi się oglądanie tego gówna. Na te trzy pytania raczej nie mamy odpowiedzi, ale wiemy jedno. Pasut zrobił jeden z najszybszych speedrunów spierdolenia swojej opinii w internecie w historii polskiego YouTube'a, Twitcha. Czy jest to coś godnego podziwu? To już każdy musi samemu ocenić. Ale jedno jest pewne, chyba że widzimy się za tydzień w kolejnym materiale w sobotę o 15. Dzięki za obejrzenie do końca, jeżeli się podobało, to zostaw suba, lajka. Za 2 zł możesz tam pooglądać jakieś dodatkowe filmy, za 5 ostatnio nagrywałem vloga, jak se poszedłem na kosa, no to kurwa pojechałem. Za dyszkę możesz się wpierdolić na krokodyla. Jeszcze raz pamiętaj o zostawieniu suba, wbijaj tam na Instagrama, bo dużo rolek ostatnio wrzucam. No i co tam jeszcze? Discord w opisie, no i tyle, nie? Miłego wieczoru.